Pauza. Przycisk.
Dzień dobry kochani, jest ósma rano, osiem stopni, osiemnastego kwietnia, a dzisiaj postanowiłem, witajcie, witajcie, a dzisiaj postanowiłem, że e, nagram wam filmik e, właśnie na temat e, moich problemów z jelitami, jakie przeszedłem.
Głośność zero procent.
Też jako porada, e, ostrzeżenie przy okazji e, dla was, e, ponieważ od e, czterech dni e, znowu e, miewam bóle brzucha. No i się robi powoli powtórka z rozrywki z powodu nerwów e, wynikających, jak wspomniałem ostatnio, że dorobiłem się komornika, ale spokojnie, już znalazłem rozwiązanie i e, lada dzień to spłacę, no bo tak jak mówiłem, znajomi powiedzieli, że mógłbym to złożyć na raty sobie, nawet wiadomo, że po pięćdziesiąt złotych, ale nie, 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 ja wiem, że to mnie psychicznie by wykończyło. Eee, wystarczy, że poprzedni, e, nie spowodowany przeze mnie w tym przypadku, tylko brak chęci e, zżytniej od prokuratury, żeby się zajęła moją sprawą, spowodowało, że miałem go przez dziesięć lat i to mnie, i to mnie dobiło. Eee, więc moi drodzy, <clears throat> zacznijmy od tego, że ja przez całe moje życie od liceum, zwłaszcza po, przed językiem polskim, tu kiedyś wspomniałem w filmiku em, nauczycielka jak z horroru, e, zacząłem mieć bóle brzucha, e, stresować się, e, na przemian wzdęcia i rozwolnienia. Na tym polega właśnie e, zaczyna, e, problemy, które się zaczynają. No, jak to człowiek młody, wiadomo, e, potem e, wyjechałem na studium medyczne, więc raz się jadło, raz się nie jadło. Najczęściej to były zupki chińskie, więc plastikowe jedzenie, e, czy w e, szkolnym sklepiku kupywały się jakieś bułeczki typu e, te cebularze. No, bardzo zdrowa żywność, no ale tak młodzi ludzie niestety jedzą, no taka prawda. To wszystko się uzbierało. Eee, no i jak właśnie doszło u mnie do tych problemów z jelitami. Na wstępie bardzo, bardzo gorąco polecam wam człowieka, lekarza, do którego chwała Bogu, że trafiłem, tylko szkoda, że po dziewięciu miesiącach, a nie na samym początku. Doktor Jacek Śmigielski.
Doktor Jacek Śmigielski. Jest to proktolog z Łodzi, który także przyjmuje w Gdańsku, moi drodzy. On e, co zrobił? On spojrzał na zdjęcia. Pierwsze, co zrobił, jak zajechaliśmy do Łodzi, tak, teraz będzie dwudziestego czy dwudziestego chyba któregoś kwietnia, trzy lata temu, czy dwa? Dwa chyba. E, jak zajechaliśmy i on tylko e, wziął moje zdjęcie, zobaczył i mówi: proszę pana, przecież pan ma bardzo silny stan zapalny jelit. Pan nie ma żadnego nowotworu. Moi drodzy, to będzie pierwszy filmik, w którym powiem wam w skrócie. Ja wiem, że u nas w Polsce to jest takie obrzydliwe, to jest takie mało e, znane, że powinno się chodzić do proktologa, powinno się badać. Wiem, że ludzie boicie się, wstydzicie się, zwłaszcza panowie, prawda? Kobiety jednak chodzą do tego ginekologa, więc jakoś są już przyczajone. E, natomiast my, dla mężczyzny ja w życiu nigdy nie pójdę, choćbym miał umrzeć. Panowie, ja wam powiem jedno. To samo uważałem jak wy. I dopóki już ze mnie się nie lała krew i nie zacząłem nosić pielucho majtek. Tak, dosłownie. Bo ile można papier wkładać i mieć wiecznie czerwone majtki? Więc wpadłem, że kupię sobie pielucho majtki. Ale kiedy już z bólu nie mogłem wytrzymać i miałem bóle podbrzusza, to był ten okres, kiedy poszedłem, zapisałem się prywatnie do proktologa i miałem głęboko w nosie, co on będzie ze mną robił i co mi będzie wkładał. Takie miałem bóle, tak mi pulsowało. Tylko no cóż, moi drodzy, prawda jest taka, że co niektórzy proktolodzy, to oni nawet nie są do dupy. A zwłaszcza taki, który ci powie po wsadzeniu palca, że niech pan się nie łudzi, pan ma raka.
No właśnie. Moi drodzy, przede wszystkim szukajcie ratunku u lekarzy, gdzie czytacie o nich opinie, że oni za granicą się szkolili, mieli praktyki. Nasze uczelnie są okej, ja już powiedziałem, wszystko pięknie, ładnie, ale za często zadziera się nosa, bo ma się papier. A wtedy takim papierem to se można podetrzeć nos i nie tylko. I dlatego kiedyś zrobiłem apel do ludzi młodych, że zawód medyczny to jest e, misja, bo taka jest prawda, bo można człowieka bardzo skrzywdzić. Mnie wysłano nawet na radiologię już. Wiecie, co powiedział radiolog? Proszę pana, jaka radiologia? Przecież ja bym pana zabił, jak ja bym teraz dał pa- panu zabiegi. Przecież u pana nigdzie nie wychodzi, że ma pan jakikolwiek nowotwór. A przecież oni w Warszawie, nawet w Elblągu mówili, jeszcze jedna kolonoskopia, jeszcze jedne wycinki, bo na pewno nie natrafiliśmy na komórki. I tak od października szesnastego do kwietnia żyłem ze świadomością, że lada chwila umrę, a ważyłem już sześćdziesiąt jeden kilo. I moja do was taka jeszcze jedna prośba, najważniejsza, kochani, jakbyście mieli mieć kiedykolwiek rektoskopię, kolonoskopię, kochani, proście o to, żeby was usypiali. I ja bardzo gorąco wam polecam zapisanie się do Medicovera i do Damiana. Nie dość, że miła obsługa, nie dość, że e, są naprawdę ludzcy w zachowaniu, to jeszcze kompetentni. I do nich na wizytę, jakiekolwiek badania, to czekacie koło dwa trzy dni do tygodnia z górą. Warto prywatnie należeć do tej kliniki, jeżeli macie taką okazję. Ja akurat należałem e, dzięki tu przyjaciela e, siostrze Małgosi, e, więc ten cały okres, e, bo miałem taką możliwość, że mnie dopisała do swojego pakietu, ale e, bardzo ja gorąco polecam. I w Polsce powinien być wybór, jeżeli płacimy składki, czy przez, e, w tym przypadku, e, do państwówki, czy do prywaciarza.
Bardzo gorąco wam polecam. I co do właśnie tych badań, będzie mniej stresu, mniej bólu. Przede wszystkim obudzicie się po dwudziestu minutach i będziecie czuli się swobodnie, spokojni, wyluzowani i przez parę dni tak jakbyście się czuli jakoś nieziemsko. Ja tak się czułem. Mimo że nie miałem nawet sił wstać do łazienki po paru miesiącach, kiedy to kapało ze mnie i kapało, kapało, tak. Nikt do dzisiaj nie wie, co mi było tak naprawdę. Ale powiem wam jedno, no stał się cud, wyzdrowiałem, ale powiedziałem, za żadne pieniądze świata nie będę więcej żył w stresie. Dlatego też ja wyluzowałem, jestem jaki jestem obecnie. Żyję swoim życiem, chcę realizować swoje marzenia, a nie robić jak ktoś chce. Bo teraz wystarczyło znowu parę dni nerwówki przez swoje błędy z przeszłości i już znowu zacząłem mieć silne bóle brzucha. Jakby to się mogłoby teraz skończyć? Stomią. Bo to mi w Elblągu zaproponowano, że mi na stałe zamontują woreczek. A nie trzeba było. Wystarczyło spojrzeć na zdjęcia i chęci. Tylko po co? Lepiej zrobić z człowieka młodego trupa. Dlatego proszę, badajcie się, sprawdzajcie i nie bazujcie na jednym lekarzu. Ja was bardzo o to proszę. I może niekoniecznie się chwalcie, że wcześniej gdzieś byliście e, i robiliście badania. Idźcie jako lepiej pierwszy raz, tak? To taka moja mała porada. Na dzisiaj to wystarczy z wiadomości, ale powiem wam jedno, że nie ma nic gorszego niż dowiedzieć się od e, proktologa, który ma rentgen w palcu, że ma pan raka, niech pan się nie łudzi. Nie ma nic gorszego. Ja tego dnia autentycznie chciałem pójść się powiesić, tylko to jest dziwne. Gdzie wiedziałem, że u znajomych, u których mieszkałem, sznur e, jest na korytarzu, tego sznura nagle nie mogłem znaleźć.
A miesiąc później, szukając czegoś w tym samym miejscu, ten sam sznur w tym samym miejscu, gdzie go kiedyś położyłem, leżał. Zapytałem się, Bodziu, ty odłożyłeś ten sznur na miejsce? Jaki sznur, Stasiu? Bo tak do mnie mówi yy, po przyjacielsku yy, jeden z moich przyjaciół, u którego pomieszkiwałem. Ja mówię, no ten sznur, mówię, taki do bielizny, taki gruby. Nie, ja go tam nie ruszałem. On tam już leży z rok czasu. To jest ciekawe, co? Tak macałem, tak macałem, że go nie domacałem. Tak los chciał. Ale jak to ludzie przez brak kompetencji mogą doprowadzić do tragedii dla rodziny i dla wszystkich. Przez brak chęci sprawdzenia dokładnego. Ten człowiek z tego szpitala już przy wypisie, kiedy tu czekałem trzy tygodnie, mimo że na CITO, na badanie ee, z rektoskopii, przez pielęgniarkę tylko podał mi liścik, nawet się nie pojawił. Nawet mnie nie zaprosił do środka. To się nazywa klasa. Pozdrawiam was serdecznie i kochani, nie bójcie się, badajcie się, tylko mówię, na spokojnie, ze znieczuleniem, albo niech wam dadzą głupiego Jasia i naprawdę zdrowie jest najważniejsze. A co będą robili, gdzie grzebali, to oni od tego są. Sami wybrali taką drogę, żeby pomagać. Za żadne pieniądze świata się nie męczcie. Naprawdę. Bo mnie to kosztowało, moją rodzinę, rok pomocy mi i inwestowania dobrych parę tysięcy, gdzie ja mogłem w tym okresie pracować, normalnie funkcjonować i żyć. Dlatego ja rozumiem ludzi pod każdym względem. Ci, którzy przechodzą to, nowotwory, nie nowotwory, inne rzeczy. Ja to doskonale rozumiem. Dlatego ja nigdy nikogo też nie komentuję. Bo nigdy nie wiesz, człowieku, co ciebie w życiu spotka. A ja tylko proszę, nie poddawajcie się. Tak? Gorąco was pozdrawiam. I zawsze jest z, rozwiązanie jakieś, tylko trzeba się pytać, rozmawiać, patrzeć na forach, bo takich samych ludzi z tym samym problemem nie brakuje, kochani. Naprawdę. A oto nasz ogródek, który robimy. Dzikusek. Powolutku, stopniowo doprowadzamy do ładu. Pozdrawiam was.
Zatrzymaj nagrywanie.